Hej, hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dziś na nowy film z saszetkami, niespodziankami. Bardzo mnie prosiliście, żebym nagrała saszetki, kucyki, filly. Także saszetki są zakupione, zaraz będzie nagrywane. Maska kucyka również jest, także zapraszam do oglądania. Kto lubi saszetki, niespodzianki, poproszę o kciukaska w górę i zaczynamy. Hej, hej, witam Was z bliska i jak widzicie, mamy tutaj wielkie opakowanie z saszetkami, kucykami filly, takie serduszkowe. Obok znajduje się maska z kucyków Pony, Rainbow Dash, dokładnie kiedyś dostałam od kogoś z moich widzów, bo potrzebowałam do nagrania odcinka i tutaj, o, nożyczki chciały mi robić wkręcone fidget spinnery i nożyczki do otwierania, także co, moi kochani, zaczynamy. Już Wam pokazuję, jak wygląda saszetka. To jest edycja Wedding Filly. Tutaj widzimy trochę jakichś zimowych motywów, ale te, te figurki chyba nie są jakieś mocno zimowe. Także zabieram się za otwieranie pierwszej saszetki i powiem Wam, że te saszetki udało mi się kupić w Empiku na wyprzedaży. Kosztowały coś około czterech do pięciu złotych. Normalnie te saszetki filly około dziesięć do piętnastu kosztują, więc jest to bardzo dużo. Więc cieszę się, że udało mi się znaleźć taką promocję. No i na początku, słuchajcie, wyciągniemy karteczkę. Kartka dość wielka. Te saszetki są bardzo drogie, więc spodziewam się, że będą jakieś fajne tu rzeczy. Tutaj mi się trafiła karteczka, ale Wam teraz jej nie pokażę, bo wydaje mi się, że na niej jest pokazana figurka, jaka nam się trafiła. I mega wielka kartka. Noż takiej wielkiej w figurkach, takich saszetkach, niespodziankach to jeszcze nie miałam. No bo już dużo, wiecie, <laughs> otwierałam, to się trochę zna. I tutaj mamy jakieś informacje, jakaś aplikacja też jest i są koniki, które mogą nam się trafić, także świetnie. I to chyba są ich też nazwy, także sprawdźmy, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Uwaga, raz, dwa, trzy, coś różowego, koń wielki, ogromny, patrzcie na niego. Ostatnio był też odcinek z gazetkami i w gazetkach miałam takie miniaturowe kucyki filly, ale te są naprawdę bardzo piękne. Zobaczcie, brokatowe elementy, różowy, grzywa, różowy ogon. Chyba faktycznie jest to weselna edycja. Tutaj jakby chyba takie kwiatki, bukiecik trzymany i kartka, która mi się trafiła, to jest właśnie pokazana, czyje to jest wesele. Okej, czyli to jest dziewczyna, a to jest chłopak, chyba z obrączką. <laughs> Jak fajnie. Sylwia i Sebastian, czyli trafiła nam się Sylwia. Czy mam tutaj jakieś wicki Sylwie? To jest właśnie to. Także pierwszego kucyka mamy. Całkiem, całkiem mi się podobają. Ja kiedyś jak chodziłam do gimnazjum, chyba cztery Sylwie u mnie w klasie były, dość sporo. A mam też ciocię Sylwię, Sylwię. <laughs> Sylwinia. Dobra, i lecimy teraz z kolejną saszetką. Czy trafi nam się jakaś para? Jak myślicie? To chyba nie jest, bo tamten był zielony, wydaje mi się pan. A to czy będzie dziewczyna, czy chłopak? Słuchajcie, on ma koronę, więc Więc może to być Faciu. I patrzcie, jest tutaj taki oto róg. I na tych kucykach mamy też takie diamentowe elementy. Tu było. Tu jest akurat na koronie, a na drugim na ubranku. I te kucyki są bardzo, bardzo pastelowe, co mi się podoba. Tutaj mamy muchę. Mucha bez ucha. Oczywiście wielka kartka jest. Już kartki nie będziemy oglądać, bo już oglądaliśmy na początku odcinka. Jest karta z nazwą, a nazwa mojego kuca, no tak jak myślałam, jest to pan Kuc. Nazywa się Filip, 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 Filipek. Świetnie. No i zaczynamy trzecie opakowanie kucyczka. Powiem Wam tak, jesteśmy dopiero na dwóch kucykach, więc może nie powinnam się aż tak wypowiadać, ale najbardziej ze wszystkich saszetek niespodzianek podobały mi się chyba Safiras i Little Pet Shop. Czy to jest powtórka? Oby nie. Choć podobne kolory. Nie, inne, inne, inne uszy. Patrz, jakie uszy. Skrzydła ma, ten nie ma. I to też jest chyba pan, bo tutaj mamy krawacik, korona, przepiękne zielone skrzydła, właśnie takie, jak widzicie, na brokatowo się mienią. To mi się podoba. Zaraz się dowiemy, jak się nazywa nasz kuc. Tu powinna być jakaś kartka, jest. Powinnam teraz śpiewać tym, tym, trym, tym, tym, trym. Nazywa się on Jonathan i Józefinka byłaby. <laughs> Jak na razie żadna para jeszcze nam się nie trafiła, ale dopiero trzy kucyki za nami, także spoko loko. Spoko, spoko, kto dotrwał do tego odcinka, niech pisze spoko, spoko. Moje ziomalki to wy, także kartka jest. I wylosujemy, słuchajcie, może tą kartę. Na karcie pokazane jest, że będziemy mieli albo różową damę Mary, albo Markusa. Bardzo chciałabym Mary, bo uwielbiam różowy kolor i widzę, coś się różowo odbija. Pięknie! No Halek ma trochę ubrudzony, trochę łapkę też, ale przepiękna Marysia. Ja! Śliczna. I tutaj ma też włosy, taki welon ma nawet. Wow! Suknia ślubna. To jest chyba najładniejszy kuc, który mi się tutaj w tym odcinku trafił. No jestem zachwycona po prostu. Czwarty konik do kolekcji. Lecimy z piątą saszetką niespodzianką, więc jesteśmy już w połowie. Coś różowego już widzimy. Jakąś różową pannicę. Nie, nie, to nie jest ta sama, kochani, ale też ma piękny welon, śliczną koronę, diadem. Tym razem ma rożek i różowy bukiet w łapce. Naprawdę śliczne te kucyki. Zaraz dowiemy się po karcie, jak ona się nazywa. Karta wypadła. I mamy Penelope i Filip był. Dokładnie, Filip już był, także wow. Mamy pierwszą parę do ślubu. Czyż nie są pięknie dobrani? Uważam, że świetnie do siebie pasują. No śliczne, śliczne te koniki. Jak na początku byłam trochę tak średnio nastawiona, ale teraz zobaczyłam, że jednak jest sztos. Co dalej? Mamy różowego chyba pana, czy to pani? Czy to pan i pani są sobie zakochani? Czy ta pani tego pana chce? To chyba pani.
Patrzymy, patrzymy, kto to będzie. Zanim obejrzymy dokładnie kucyka, dowiemy się, jak się nazywa i jest to, słuchajcie, chłopak o nazwie Andrew. Andrzejek! Andrzejka mamy dzisiaj. Znacie jakiegoś Andrzejka? Patrzcie, fajnie wygląda, co? Ma tutaj właśnie taką pelerynkę. Wow, fajny Andrzej. O, tak myślałam, że jest tylko dwie saszetki mi zostały, a tu jeszcze cztery. Fajnie, cieszę się bardzo. Tak się zastanawiam, czy nie za dużo ja dzisiaj otwieram, bo zawsze kupuję troszkę więcej tych kucyków, tych saszetek, żeby zrobić właśnie odcinek z podsumowaniem i wtedy, znaczy nie z podsumowaniem, tylko taki mieszany, że będą różne saszetki, każda inna. Mój koń to Sebastian i do Sylwii właśnie jest w parze też. Sylwia jest tutaj, więc mamy parę kolejną do ślubu. Naprawdę każdy konik jest inny i przepiękny. Ma tutaj przepiękną obrączkę, taką błyszczącą. Każdy ma też diamencik, na czymś musi być. Na ogonku takie zielone listki, fajnie to wygląda. Ciekawy, ciekawy. Tam już są pary ustawione do ślubu, to są goście. Może ktoś wśród gości znajdzie swoją miłość na tym ślubie. Na razie jest ślub podwójny, kochani. Kolejna saszetka, pyk, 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 pyk. Chyba powtórka. Andrzej, Andrzejek, brat bliźniak Andrzejka tu czeka. Także teraz proszę Państwa, proszę Państwa, przedostatnia saszetka filowa. W Biedrze widziałam gdzieś tam przy kasie zadychę, ale no wiecie, jakbym dziesięć takich saszetek kupiła, to sto złotych, to bardzo dużo pieniędzy, żeby wydać na odcinek. Ej, on też był, tak? No właśnie, on był i nawet ślub bierze ze swoją Penelopką. Penelopa i Filip, przepiękna para. Takie fajne, milutkie są te saszetki w dotyku, takie właśnie jak te smoki Safiras, jakby zamszowe, takie misiowe bym powiedziała. O, misiu, to są misie. Tego jeszcze chyba nie było z niebieskim bukietem, wydaje mi się. Do kogo on będzie pasował? Zaraz się dowiemy na kartce, jak się nazywa. Gdzie karta? Haha, nie wypadła. Tym, tym, trym, tym, tym, trym. Jak to jest Aleksandra, to jest dziewczyna i to jest dziewczyna Andrzeja. Chodź, Andrzej, do nas. Patrzcie, jak z tyłu jako para pięknie wyglądają, na niebiesko ubrani. Ona różowa, on różowy i niebieskie dodatki, niebieski bukiet. Także Andrzej, czekaj tam na żonkę, a my tutaj się jej przyjrzymy. Piękna pelerynka i welon, niebieski bukiet i tutaj śliczna broszka. Więc jeśli chodzi o podsumowanie, to w sumie trafiły nam się tylko dwie powtórki, a jeżeli chodzi o pary takie z obrazka, to jest raz, dwa, trzy pary, a ta czwarta tak stwierdziłam, że razem ich dopasuję. Także dajcie mi znać, który numerek Wam się najbardziej podobał. Podaję numerki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ja powiem szczerze, że nie mogę się zdecydować, ale chyba dwójeczka jest też piękna. No naprawdę kucyki zrobiły na mnie jednak wrażenie. Także kucyki zostają w moim serduszku. Całe opakowanie było wypełnione saszetkami, a teraz dość sporo ich tutaj w sumie też jest. Przepiękne figurki, niespodzianki, powiem Wam, no są bardzo drogie tak bez promocji, więc w sumie nic dziwnego, powinny być bardzo fajnie wykonane. Fajnie, że tutaj można właśnie szukać par do ślubu. Bardzo mi się to podobało, dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście kolejny odcinek z saszetkami, niespodziankami. Jeśli tak, to jakimi, z chęcią je poszukam i zakupię i coś dla Was nagram. I napiszcie też w komentarzu na dole, jaki kolejny odcinek serii Powrót do Dzieciństwa chcielibyście zobaczyć. Z chęcią posłucham Waszych rad i się do nich zastosuję. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli filmik się podobał, łapeczka w górę, na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco i dzwoneczek dryń, dryń, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Do zobaczenia, do zobaczenia. Jaki to język, Paula! Buźka, pa, pa!